Sexy szmeksy klapki. Niemiec pako jako dodawał. Przepraszam, pani tak sama? W takim razie pakuj się do miski. Chodź, no to co to jest? Aha, no tak. Materialistka jedna. To dla ciebie ruska świnia jest ważniejsza niż ja. Ławrowa to wolałaś. To czemu jak mówię, czemu bierz go do końca, to nie chcesz? Keira, zanieś świnię do końca. Zanieś do końca świnię. Zostaw. Zos zostaw, Keira. Zostaw świnię. Jezu, to masz oczy jak srający kot. Dobra, już spoko, żartuję. Dobra. Chodź. To czemu go zawsze zostawiasz, jak kurczę, zamiast do domu go wziąć? Do budy, do budy, do dupy, do końca. Dobra, oczywiście z tej kolejności wszystko robię. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam wszystkich oglądających. Wróciłem do domu, turnus nowy przyjechał, gonitwa była jak nie wiem, latałem, latałem, latałem i się wylatałem. dziesięć tysięcy kroków wypalnięte w robocie. I teraz w domu idę jakiś obiad wpałaszować. Bo ten, bo mówię, ekspres, no to jest, to jest klęska, yy, to biblijna. Ekspres do kawy się zepsuł. Muszę zaraz właśnie załatwić serwis. Chcę powiedzieć, Keira, chodź na chwilkę, chodź dziewczyno, chodź, chodź. My się nie witali, siad. Cześć. Cześć kochanie. Cześć, wiesz jak mi za tą tęskno było, pokaż oczka. Bardzo, tu masz paprochy w oczach. Strasznie tą tęsknię, wiesz? Moje to wszystko ty. Skarbie kochany. Popatrz wszystkim, powiedz wszystkim dzień dobry. Powiedz pani Monice dzień dobry, się ucieszy na pewno. I pan Ewald. Oprócz tego chciałem pozdrowić panią Mariannę, panią Dorotę, drugą panią Dorotę, panią Lilianę. Już tak pochwalam panią Lili. Panią Adriannę, bardzo ładne imię. Panią Katarzynę. Wszystkich pozdrawiam, co nas oglądają. To zawsze super, bardzo miło. Wszystkiego, wszystkiego dobrego wam życzę. Tu się pochwalę, tutaj kiedyś takie drzewko, ojciec, to jest jabłonka zaszczepiona. To były cztery gałęzie, na każdy inny gatunek jabłka rósł. Pies już jedną gałąź zjadł. No poszło to jest i to tak fajnie. I potem można coś zrywać. Pierwszy rok było dosyć fajnie, drugi już tak trochę skromnie, a trzeci jak widzicie. No to już w sumie po, ale szału nie było. No każdy, każdy gałąź inny gatunek jabłek. Cztery na jednym. Keira, kocham cię, wiesz? Bardzo. Wiesz co, sprawa jest taka. Zepsuł mi się ekspres do kawy. Przybliżę rozpuszczalną, która jest niedobra. Ja jej kupiłem, żeby pocieszyć. Chcesz, wiem, mój kochany skarby. I patrz, zrobiliśmy coś takiego. Nie będę miał kawy, to dasz mi ponosić w pysku prosiaka.
Dasz mi? Daj. Ham, ała. Jeszcze żeś mi walnęła w kolano z głowy. Dobra. Idziemy. Trzymajcie się wszyscy. Potem jak da radę jakiegoś live'a zrobię, ale dzisiaj mam zamiar się trochę nażreć jak prosiak. Co tam? Należy się. Trzymajcie się.